Szanowni Państwo, przygotowuję pozew w stosunku do pana Donalda Tuska, który przede wszystkim ma bronić godność górnika i górników, którzy zostali w 2015 roku poszkodowani przez działania policji. Ten wniosek już jest właściwie gotowy, ale jeszcze zbieram dokumentację, szczególnie dokumentację osób poszkodowanych, ponieważ oni będą świadkami w tej sprawie i ten kłamstwo, które używa pan Donald Tusk w stosunku do górników, musi być zakończone. I o to apeluję do pana Donalda Tuska, żeby nie wyrażał takich kłamstw w przestrzeni publicznej. Szefem prewencji w Jastrzębiu-Zdroju podczas tych zajść pod spółką były radny Platformy Obywatelskiej. Także to nie jest sytuacja taka, że tutaj nie można mówić o takich faktach. Na pewno to też miało jakieś znaczenie w postępowaniu w stosunku do górników, ponieważ radny Platformy Obywatelskiej miał też z pewnością tą wiedzę, z kim ma do czynienia, tym bardziej, że byli górnicy, którzy przyszli w swoich ubraniach roboczych, oznaczonych, byli w kaskach, nikt nie miał zasłoniętej twarzy, także nie było problemu z identyfikacją tych osób przez policję. I policja, uważam, że nieadekwatnie zachowała się do zachowania osób, które przyszły na pokojową manifestację, broniąc swoich miejsc pracy.